Maciej Piętak, kłaniam się nisko, czas na porównanie dwóch drużyn, Lecha Poznań oraz Górnika Zabrze. Zapraszam, ale na wstępie klasycznie zachęcam do subskrybowania kanału Po Linii, łapkowania tego filmiku, jeśli takie porównania Wam się podobają, oraz przypominam o możliwości zostania wspierającym naszego kanału, dzięki czemu odblokujecie różnego rodzaju bonusy. Na wstępie chciałbym też podziękować Michalinie, Marcinowi Szafranowi, Barto, Piotrowi z kanału Sportowym Okiem Piotra, Terimento, Anonymousowi oraz Tomaszowi Fickowi za to, że wspieracie naszą twórczość. A teraz przejdźmy już do zapowiedzi piątego meczu trzeciej kolejki PKO BP Ekstraklasy. Jeśli chodzi o wartość rynkową, tutaj o ponad 33 miliony euro lepszy jest Lech Poznań. Wszystkie dane oczywiście brane są z portalu Transfermarkt. Wartość wyjściowego składu tu też lepiej o ponad 24 miliony euro wypada Kolejorz. Największa wartość piłkarza w Lechu są to 25-letni portugalski środkowy pomocnik ofensywny Afonso Sousa oraz 20-letni polski środkowy pomocnik defensywny Antoni Kozubal, wyceniani na 5 milionów euro. Natomiast w Górniku jest to 26-letni czeski środkowy pomocnik ofensywny Patrik Hellebrand, wyceniany na 2 miliony euro. W trwającym sezonie polskiej Ekstraklasy przed rozpoczęciem trzeciej kolejki Lech był dziesiąty z dorobkiem 3 punktów, a Kolejorz zdobył 5 bramek i stracił 7. Natomiast Górnik był trzeci z 6 oczkami. Zabrzanie strzelili 3 gole, a stracili jednego. Najlepsi strzelcy w Lechu jest to 32-letni szwedzki środkowy napastnik Mikael Ishak, dwie bramki w dwóch spotkaniach ligowych, a w Górniku są to 32-letni słoweński lewy obrońca Erik Janża, 29-letni polski środkowy pomocnik defensywny Jarosław Kubicki oraz 23-letni polski lewy napastnik Kamil Lukoszek po jednej bramce w dwóch meczach. Najlepsi asystenci w Lechu są to 28-letni portugalski prawy obrońca Joel Pereira, 27-letni polski środkowy pomocnik defensywny Filip Jagiełło oraz 23-letni polski środkowy napastnik Filip Szymczak po jednej asyście w dwóch spotkaniach ligowych. Natomiast w Górniku są to 25-letni grecki środkowy napastnik Theodoros Tsirigotis oraz 24-letni koreański środkowy pomocnik ofensywny Yang Jun-goh po jednej asyście w dwóch meczach. W ostatnim spotkaniu Lech wygrał na wyjeździe 1-0 z islandzkim Breidablikiem w rewanżowym meczu drugiej rundy eliminacji do fazy ligowej Ligi Mistrzów. Gola dla Kolejorza strzelił Mikael Ishak. Natomiast w swoim ostatnim meczu Górnik wygrał na wyjeździe 1-0 z Piastem Gliwice w drugiej kolejce PKO BP Ekstraklasy. Bramkę dla Zabrzan zdobył Erik Janża.
To będzie ich 108. bezpośredni mecz w historii. Dotychczas 46 razy wygrał Lech, 30 razy Górnik, a 31 razy był remis. Ich ostatnie spotkanie to szósty dzień grudnia 2024 roku i 18. kolejka PKO BP Ekstraklasy w sezonie 2024-2025. Górnik wygrał u siebie 2-1 po golach Luki Zahovicia oraz Kamila Lukoszka. Bramkę dla Kolejorza zdobył Afonso Sousa, a czerwoną kartką został ukarany piłkarz Górnika Rafał Janiski. Jakim wynikiem zakończy się dzisiejsze spotkanie? Dajcie znać w komentarzach, a ja już dziękuję za uwagę. Maciej Piętak, kłaniam się nisko i na koniec raz jeszcze zachęcam do subskrybowania kanału Po Linii, łapkowania tego filmiku, jeśli ten Wam się spodobał, oraz przypominam o możliwości zostania wspierającym naszego kanału, dzięki czemu odblokujecie różnego rodzaju bonusy. I na koniec raz jeszcze chciałbym podziękować Michalinie, Marcinowi Szafranowi, Barto, Piotrowi z kanału Sportowym Okiem Piotra, Terimento, Anonymousowi oraz Tomaszowi Fickowi za Wasze wsparcie. Do usłyszenia!